Yo, z tej strony BuriGie, witam w grze Two Worlds 2. Tak, ostatnio dostaliśmy zlecenie od pana tam Lexin Klolatona, no jakiegoś tam na L, żeby tam zająć się, zastraszyć pana Samiego Byka. O ile dobrze pamiętam, dobrze pamiętam? Tak, Samiego Byka. No to idziemy pana Samiego Byka zastraszyć. Schowaj się za ścianą i obserwuj lokal Mangano. No to... Here? Chyba nie here. O, tutaj mamy dokument. A, czyli here, no okej. Dokument wskazał nam drogę. Okej, czekam na strażnika Mangano. Wygląda na leszcza. Zaatakuj strażnika Mangano. Do boju!
Stay down.
Really? Na strzała go miałem? No okej. Miło. Czy ja nadal gra na trudnym? Chyba gra na trudnym, bo nigdy nie zmieniałem. Nigdy nawet nie zagłębiałem się specjalnie w opcje tej gry. Dobra, no teraz się przedostanę do głównej kwatery Mangano. Dum, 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 dum. Nie było to ciężkie. A to ja chętnie się rozejrzę, może są jakieś ciekawe fanty.
Sammy Mangano?
On chyba jest martwy.
The hell?
Greetings.
Who the hell are you?
Jolo, a tym kim jesteś? No właśnie, tak właśnie, dokładnie.
I'm a man who solves problems.
Ja miałem rozwiązać problem, znaczy miałem go zastraszyć, nie zabijać.
Mr. Mangano is so we solved.
Ziom, trochę mi zepsułeś.
You killed him. Who sent you here?
We have a common employer.
Bez sensu w takim razie. O co chodzi?
But he said I was supposed to scare this guy.
I assure you that for a few seconds, Mr. Mangano was very scared indeed.
<laughs> Okej.
Now, there's a hidden door nearby that leads to the cellar. We'll carry him down there and drop him into the sewer.
There wasn't supposed to be a murder.
No dobra.
That part is done. What I need you to do now is to clean up. And try to keep your voice down.
No świetnie, ja jestem od sprzątania, zarąbiście.
Mangano's goons aren't far away.
Ja tu jestem super kozak, ziom.
You will not tell me what to.
Już raz pokonałem cesarza.
Boss, is everything all... Hey! Get that son of a bitch!
Ostro, mają zamiast brody tatuaż.
Oh, shit.
Jak mi się nigdy nie uda zapuścić fajnej broni, to...
Well said.
Brody to sobie chyba zrobię tatuaż zamiast brody, tak jak ten ziomuś tutaj. Chcesz solówkę? Będziesz miał solówkę. Ci są chyba trochę wytrzymali się od tamtego przed tym lokalem Mangano, ponieważ, jak widzicie, dostał but w ryj, co z tego?
Yeah.
On ma wyjebongo. Dum, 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 dum. Za łatwo tu się blokuje im. Masz jeszcze raz buta w ryj? A chyba dostał tym razem. A chyba jednak nie. Te moje ciosy coś ci robią, chłopie. Myślałem, że będzie jeden za jeden, a to tak tylko on chyba trafił.
Yeah.
Dobra i... Oj, chyba go pociąłem, dokładnie. No ale fajnie to wyglądało, szkoda, że go nie widziałem, tylko waliłem po framugach drzwi.
Better be worth it.
Światowanie po framugach. Siła efekt. Wololo. To są czary zwiększające moją siłę? Kurczę, no to zastanawiam się, czy może nie zrobić... Nie, no full hybrydy nie będę robić, bo to bez sensu.
Nice meeting you.
You think this is funny?
Quite Amusing, actually. Now, I suggest that we hurry before more of Mr.
No świetnie.
Mangano's associates opt to play hero. They've locked the main door.
Ale jak teraz wiedzą, że tu jesteśmy, to chyba w piwnicy mogą się znajdować.
Fortunately, we can take the scenic route through the cellar.
Fajny masz miecz.
I'm not doing a damn thing without an explanation.
Taki trochę chyba zbyt jednolity, nie powiecie, jak na miecz.
Patience. All will be explained.
Powinno być jakieś tam smugi na tym metalu, on jest jak lustro.
For now, follow me.
A no dobra. To nie jest najnowszy CryEngine. Gry ładniejsze niż życie. Co ty miałeś? Sądzę, że trochę aur przy sobie miałeś. W końcu jesteś super... Jesteś biedakiem! Nienawidzę cię! Świeży owoc na świecie zakosiłem.
There. Now let's go.
To wszystko rekompensuje.
Hopefully we don't run into any
Okej, tutaj może ty coś miałeś, głupczku. Jesteś martwy, więc już ci się nic nie przyda. Wojenny Basilar, to pamiętam, kiedyś go kupiłem, był strasznie krótki. Ale będzie, wiecie, że będę to nazywać na przemiał. O Boże, tutaj też są ci... Że oni są tacy wytrzymali. Jest ta... <laughs> A ten jest w ogóle jakiś niesamowicie głupi. Ale okej. Dobra, nie wiem, jaki ty masz plan, ale... A nie już. Jesteś jakiś mądrzejszy chyba. O, to mi fajnie wyszło. To też. I buta, no, patrzcie, no nic się mu nie stało. Może dlatego, że nie trafiłem, ale dobra.
Stay down.
Wydaje mi się, że po plecach są większe obrażenia. Daj, daj. Daj mi wziąć broń, chamie. Tak trochę nie fair, jak ja nie jestem uzbrojony. Frajerskie. Masz buta w ryj? Zastanawiam się, czy ten but w ryj i po prostu ja mam na tak samo rozwiniętą tą umiejętność, że ona nic nie robi, czy ona po prostu nic nie robi. Albo robi coś i ja o tym nie wiem. O, tak pięknie! To chyba był cios krytyczny przy kontrze, wiecie? Jak się wywróci ich, to fajnie, bo oni, wiecie, od razu idzie ich dobić. Ładne te kontry już dają. Będę musiał wymaksować, bo to jest chyba najlepszy pomysł. Zresztą mój miecz ma 500 ataku bodajże, to już chyba wydawało mi się, że powinien mieć wszystkich na strzała! Zaraz umrę! Lecz się, Kamil, lecz się! Bijcie masterczułki. Dum, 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 dum. Mogliście nie zrozumieć tego, co przed chwilą mówiłem. Jeśli nie graliście nigdy w Tibie czy w WoT, czyli to jest taka Tibia, tylko OTS, oparte na realiach Dragon Balla, to możecie nie zrozumieć, ale to było dość popularne w internecie, to bicie masterczułki, lecz się Kamil, lecz się, więc mam nadzieję, że przynajmniej z dwie osoby ogarną, o co chodzi, szczególnie, że nie ogląda mnie dużo osób. Nie mogę wymagać od was wszystkiego, nie? Jep. Dum, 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 dum. Fajne są. O, i... Ohoho! Co z tego, że było widać, że go nie trafiłem, jak to było takie fajne.
Wiecie co, ja się powoli skłaniam, żeby jednak te gry nagrywać może na niższym... Nie! Wszyscy youtuberzy jadą, kurczę. Ktoś do mnie dzwoni, przepraszam na chwileczkę. Dobra, dobra, już po telefonie jestem. Problem zażegnany, udało się to wypowiedzieć. Brawo ja. No idziemy dalej, kopiąc dupę przeciwnikom i szukając tego ziomka, który zabił pana Mangano, bo on na nas czeka na podwórku. Oczywiście mu udało się bezpiecznie przebiec przez miliardy przeciwników, a mi nie. Spróbujmy się podskraść, zakraść i go zabić. Takich. Chuy. Dobra. Proszę o miecz. Może rozwinę później, jak będę już miał dużo umiejętności w tym, co chcę rzeczywiście mieć. To skrytobójstwo, może to się przyda. Chociaż kurna, czy ja wiem. Dum, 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 dum. Kurczę, jak z wami się topornie walczy, ludzie, to ludzkie pojęcie. Trzeba zaraz sprawdzić w umiejętnościach, czy jest jakaś możliwość zwiększyć sobie możliwość obalenia przeciwnika, to wiecie, wtedy obalenie i dobicie. Okej, leży kolejny. Bierzemy lucik oczywiście, lucik rządzi. Zdążę wziąć lucik i zdążę, a teraz... Teraz twoja kolej. Masz jeszcze tym? Będę sobie spróbował teraz punktować, bo jakoś tak średnio mu wychodzi blokowanie moich ciosów. O, zaczęło wychodzić, ale ja go skontruję. Piruecik, bo wygląda wyjątkowo fajnie, chociaż głównie blokują te ciosy. Ty to już w ogóle możesz blokować moje przełamanie bloku, bo już w ogóle jest kozak. Dobra, już nie żyjesz.
Bet you're glad you met me.
I bierzemy z ciebie lucik. Życie efekt. Krasnoludzki sztylet, lepszy od naszego, czyli prawdopodobnie miał... Nie, nie wyekwipujemy się automatycznie. Może wiecie co będę jeden nosić, bo fajnie wyglądają te sztylety i będę miał sobie przy boku, to będę wyglądał na prosa. Tak, to uderzenie w ziemię jest tak, taka fala uderzeniowa idzie, że wszystkie skrzynie wokół się muszą przewrócić. To zrobili realistycznie. Nie powiem, że nie. Może trochę jednak zmieńmy taktykę. Nie zabijaj mnie! I wyjmijmy Morgenstern. Poznaj szybkość tej broni! Nie wiem, wydaje mi się, że ona jest ciężka dość, nie? Bo to w końcu kawał kuli metalowej, nie? Ale to nie macha jakby to był patyk. Więc pozdrowienia. I ostrze egzekutora. Fajnie wygląda, ale przyzwyczaiłem się, że mam miecz dwuręczny i wygląda naprawdę epicko te miecze dwuręczne, a słyszę od kumpli, że potem to jeszcze w ogóle wytyfy kozak, przemoc i tak dalej, więc zostańmy przy tym.
Nothing like good, clean fun.
Dobra, to było dziwne.
I think it's time you started talking.
Relax, you've done well.
Czy jesteś taki wysoki, czy ja stoję niżej?
I suggest you go see our employer now.
A nie, to chyba zależy od perspektywy wyjątkowo.
What? Wait a second.
Everything has gone according to plan, even your performance.
Teraz jestem super wysoki, a teraz tak, chociaż stańmy przy nim tuż.
Now, Mr.
Nie mogę, chyba między równi jesteśmy.
Lexington is waiting.
Ale co do tego długie nogi zrobiłem, pamiętam, przy kreacji postaci, więc kurna. Dobra, załatwiliśmy sprawę, idziemy do pana Lexingtona i powiemy mu, że załatwiliśmy sprawę i że raczej nie chcę, żeby on więcej razy mnie wkręcał w takie tutaj rzeczy, bo on mi mówi, nastrasz typa, ja wchodzę, a on już nie żyje i jak byłoby na mnie, to byłoby kiepsko. Ale w sumie ty jesteś tutaj super szefem. Kurde, ja już czekam naprawdę, aż będą zmienić ten pancerz, bo on jest do dupy. Hełm jeszcze przeżyje, powiem, jak będzie fajniejszy, lekki pancerz, to hełm może nadpasować, ale nie, to jest takie słabe, kurna, to wygląda, jakbym firankę założył. Ty, yo.
Welcome back.
Welcome.
I'd appreciate more honesty in the future, Mr.
Widać, że nie jest jakąś bardzo pozytywną postacią na pierwszy rzut oka, co nie?
Lexington.
And I'd remind you who you're speaking to.
Będzie ze mnie pożytek, fajnie.
This was a setup, and you know it.
What do you want? An apology? I retain the right to change my plans as I see
No dobra, dobra, jak zapłacisz dużo, to ja to się to wybaczę nawet.
fit. Who is Not exactly.
So what?
I always planned on Mr. Mangano's disposal, but how you would fit into it depended on the circumstances, which were unknown.
W sumie może i ta, ale to jest takie trochę chamskie.
If you were only going to screw it up, what was the point?
Wiecie co, chyba za mało gestykulacji daje w tej grze.
Am I a member now, or what?
There are only two types of people in this world, to be loyal.
Ja lubiłem w Gothicu gestykulację, chociaż ona tam była, znaczy lubię do teraz, jest tak strasznie, wiecie, już mocna, że tam postać macha tymi pięściami i wskazuje drzewa i tak dalej, ale to
My friends and the
Well, then it's a pleasure to be in your circle, sir.
było zawsze takie klimatyczne, takie super. A tutaj ledwo co czasami dłoń podniesie i to tak robi to co chwila, widzicie, tak nie, no słabo to.
Likewise, good help is hard to find.
Dobra, tylko 500 aur, może tak, ale wiecie co, tak sobie właśnie przezbroiłem się i postanowiłem, że poszukam może nowego kołczanu, a głównie to nowego łuku, mi się ten nie podoba z wyglądu. Chociaż jest niesamowicie ulepszony, to postaram się znaleźć może lepszy, albo delikatnie gorszy, bo jak ulepszę, to i tak będzie lepszy. I tego, no i lepiej wyglądający, bo ten łuk jest taki kurde słaby, ja bym chciał takiego, wiecie, pofalowanego, takiego bardziej, no, jak, takie bardziej gotykowe łuki mnie zawsze jarały. Ty masz tylko wazony, to raczej nie. Ty możesz, tak, ty masz... Ty możesz mieć łuki, wiesz? Dobra, ziomuś, dawaj łuki. Widzę, że tu pancerz obieży świata nadal to samo, tylko ja mam hahara, to wiecie od razu bonuski. Poziom 30, już... Jakim cudem ty masz większe obrażenia ode mnie? To chyba niemożliwe. Mój łuk jest ulepszony na plus 10, na plus 8. Rzeczywiście 180, a jaki to ma zasięg? O 5 metrów mniejszy. Ja pierdzielę, jakie tutaj... Wow, 30 poziom, który w ogóle mam poziom? 28. Oj, mogę zwiększyć sobie...
To jest ważne pytanie, co ja chcę? Jak dodam do tego, to co mogę zwiększyć? Przyciągnięcie. Nie, no nie wiem, co to daje, ale no dobra. A, tu mogę to, zaznaczę. Strzał krytyczny, szansa na trafienie strzału krytycznego, tak, to tego pragnę. Czemu nie mogę dać? A, tutaj mam 0, ale tutaj mam jeszcze dużo. Zwiększę obrażenia dystansowe, no. I to ile? Jaka potęga! Dobra, walimy na razie w łuki. Ja znowu staram się więcej walczyć z łuku. Wiem, że może to być mniej atrakcyjne, ale zrobiłem łucznika i tego się trzymać. Chcę być konsekwentny w swoich decyzjach, bo tak często nie jestem w realu. Że przynajmniej w grze postaram się. No ziomuś, no kurna, no nie denerwuj mnie, ty jesteś głupi, no. To wezmę sobie ten łuk, chociaż czy się opłaca. Może kołczan sobie wezmę jednak lepszy. Żółta piękność, wygląda fajnie, ale to nie tylko wygląd wygląda, nie wygląd wygląda, co ja mówię w ogóle? Dobra, jak prezentuje się mój kołczan? Plus ile on jest ulepszony? Ty jesteś plus 8, masz 231, a ty jesteś plus 0 i masz 206. Mniejszy zasięg, większe obrażenia. Może postaram się o zasięg tym razem. Kołczan szlachetny. Żeby nie było dużo mniej obrażeń może. Było lepsze, a większy zasięg. 3 metry to niedużo. 13 metrów już dużo, ale za to mniejsze obrażenia dużo. Ale wiecie co? Może zobaczę jednak, jak to będzie wyglądało z tym zasięgiem. Bo tutaj zasięg jest ważny? Jest. Całe życie w błędzie to nie jest zasięg! To jest szybkostrzelność, ludzie! To jest szybkostrzelność! Znaczy jak szybko strzała leci, a nie zasięg. Metr na sekundę, Buri. Jesteś kretynem. Ja pierdzielę. Ale no to w takim razie, ej, to nie, to walimy w moc tylko, tam za mnie szybkość strzały interesuje, kurna, to zasięg jest w łuku ważny. Dobra, dobra, udało się po kilkuset odcinkach dojść do tego. Jestem jeszcze na Matwizie i metr na sekundę powinien od razu zobaczyć, że to jest szybkość, ale dobra. Sorki. Dobrze, ale wykonaliśmy questy. A, dobra, dobra, karta członkowska. Zapomniałem, że muszę pogadać teraz z tamtym profesorkiem, do którego tak właściwie bardzo chciałem się dostać. Jak teraz się szło do pana, znaczy do tego superbaru, tego Lexingtona. Błądzę. Bardzo błądzę. A ta lokacja jest tak ładna, że można pobłądzić. Mapa. Prosto w prawo i potem jeszcze raz w prawo bodajże. Chyba tam. Dokładnie. Dum, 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 dum.
Tu jest ten pedał, któremu pomogliśmy, siemano. Dobra, wpuszczaj mnie, ziomuś.
Welcome, sir. Is this your first time joining us?
Pierwszy raz u nas? No nie zupełnie, ostatnio skopałem wam ochroniarza.
It is.
Tak, tak, jasne.
How wondrous for you, sir. Many of our patrons often say they wish.
Oh, right.
Take your time.
Karta członkowska. A czy ja mam w ekwipunku, rozumiem? Ekwipunek jest pod I Buri. Nigdy pod Escape. I uwaga, karta członkowska. Ona może wyglądać pewnie jak jakaś karta. Ale przeczytam wszystkie te Gunwa, ponieważ za ileś tam przeczytanych dostajemy punkt nauki za zwiększanie wiedzy bodajże, coś takiego. Jest i karta lwa. Niniejszym zaświadczam, że posiadacz niniejszego dokumentu jest pełnoprawnym członkiem lwa i jako taki ma prawo wstępu do klubu w dowolnym momencie oraz pełni praw do podejmowania działań wewnątrz placówki. Lawrence Lexington, właściciel.
Wonderful, sir.
O, wystarczyło kliknąć na to.
This door will lead you to the inner lounge.
Dobra.
Thanks.
Dzięki. To jest bar po prostu, czyli pewnie hazard, hazard i jeszcze raz hazard, tak? Tak, i gra w kości. Wiecie co? Posłuchajcie, dawno nie grałem, spróbujmy, może coś wygram. Zobaczcie, ile mogę. Szczęśliwy rzut poker. Poker mnie bardziej interesuje, bo pokera znam zasady mniej więcej. Tak, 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 rozumiem. Ja nadal nie wiem, jak zwiększyć stawkę. F-ki jakieś? Schowałem tylko FPS-y, już przynajmniej wiem, jak to się robi teraz pod F6. W lolu będę mógł. Cholera, no nie mam pojęcia. No to dobra, zagrajmy za 10. Taki hajs, że szok. I przypadkiem fulla z ręki rzuciłem? Tak, full, to ja już nie gram. Nie chcę już rzucić ponownie. Mi to pasuje. No i on ma tylko trójkę, więc ja wygrałem. Nie chcę ponownie rzucić, naprawdę full mi pasuje. Ile jest rzutów w ogóle w pokerze? W pokerze są dwa rzuty. Czy jak on rzuci karetę, to ja przegrywam. Ale nie ma full. Full na piątkach, ta gra jest szalona, ej. Przecież zasady pokera są takie, że są dwa rzuty lub dwa... Jedno dobranie kart bodajże. Okej. Zobaczmy, co teraz nam wypadnie. Szóstki dwie widzę. Dwie szóstki. Jak są trzy rzuty, to ja może będę zbierał jak najwięcej szóstek, bo to jest niegłupi pomysł. Szóstki są silnymi... Nie wiem, jak to nazwać. No, silne są po prostu i będę miał szanse największe z szóstkami. Ile mam szóstek? Mało szóstek, nic się nie zmieniło. Dobra, to może zaryzykuję i spróbuję wrzucić dwójkę. Jak będę miał dwójkę, to miał pokera. No nie, znaczy pokera, dużego streeta będę miał. Jest piątka, no to przegrałem. W sumie dobrze, że postawiłem tylko 10 aur. Chcę, tak, nie podoba mi się ta gra. Jak kiedyś sprawdzę w opcjach, jak stawiać więcej, to może pogram i zrobię trochę hajsu. Nie chcę grać. Z tobą mogę porozmawiać, to chyba ty jesteś profesor Kainet. Chyba ciebie szukam nawet.
Care to make a wager, friend?
Nie, zupełnie.
Professor Kenneth?
Professor? <laughs> I suspected someone was asking around about me.
Patrzcie na mnie z dołu, frajerze. Patrzcie, tak ostry kucyk, że aż mu przebiło płaszcz.
You betray yourself using that title here. I suppose you've been looking for me because you want something?
Ło, nie żartuj!
Well, get on with it.
Chciałem tylko powiedzieć dzień dobry!
I'm not here for a favor. I need to know about the Swallows.
O gardzielach. No to fajnie, już czuję, że nie będzie chciał nam powiedzieć, tylko muszę coś zrobić.
I just came from the Tower of Fang.
Well, you've certainly...
So you knew I was coming.
It was the most reasonable conclusion.
Oczywiście, oni zawsze wiedzą.
Enough with the cryptic responses.
No nie mów zagadkami, ziom, tylko wprost, pomożesz czy nie.
I'm not a friend to you.
That's good.
I no longer have the passions of a young man.
Wolę cię żyć zmierzchem swojego życia, niż być prześladowany i to nagle ty się zjawiasz.
I prefer to enjoy my twilight years rather than spend them in persecution.
Próbowałem uniknąć tej sytuacji, naprawdę próbowałem, cóż mój chłopcze.
And yet, here you are.
Czytam, bo oni strasznie się wleką. Zanim zaczniesz zarzucać mnie pytaniami, pozwól, że wpierw sam jedno ci zadam.
I tried to avoid this moment, really I did.
Czy jesteś tak zaślepiony chęcią zemsty i mocą, że nie widzisz samego siebie?
But before we begin with your questions, allow me to pose one of mine.
To o to chodzi, prawda? Spoglądaj długo w lustro, może się okazać, że rzeczy, których odrzucasz, istnieją również w tobie.
Are you so blinded?
Które odrzucasz, istnieją również w tobie.
I'm not like him.
Nie jestem jak on.
Of course you're not.
Oczywiście, że nie, na razie. To on został koronowany.
Not yet.
Ale zło to nie coś, z czym człowiek się rodzi, wyłazi z ciebie po tylu latach cierpliwych starań.
He's the one with the crown. But evil is not something a man is born with.
Czy możesz przyznać, że na jego miejscu oddałbyś koronę i po prostu odszedł?
It only comes after years of compounding action.
Zaprzeczasz sam sobie. Nie ma takiego moralnego prawa, które jest ważniejsze od prawa miecza. Porzuć tę ścieżkę, póki jeszcze możesz.
Can you tell me that if that crown was on your head, you'd give it up?
Poza tym nie posiądziesz mocy, która go powstrzyma.
All I'm asking you for is a means to...
Wszystko, o co pytam, to środek do... Okej, jestem. Niestety wyskoczy błąd w Windowsie i to zminimalizowało mi grę. Oczywiście jak gra się minimalizuje, to Action przerywa nagrywanie i niestety nie doświadczyliście tego dialogu z tym ziomkiem, znaczy nie do końca. Ale pokrótce wam streszczę, przynajmniej tyle co ja zrozumiałem, bo wiecie, ten ziomuś mówi zagadkami i po prostu to brzmiało tak tempo, że wiecie, tak jakby wam mistrz Shaolin zaczął tłumaczyć, że życie jest jak wiatr i tak dalej, jak rzeka i tak, tego typu sprawy, nie? No, to ogólnie dowiedzieliśmy się, że musimy znaleźć jakiegoś pedała, który nauczy nas widzieć, patrzeć, widzieć, patrzeć, coś takiego. Nauczyć mnie tam widzieć prawdziwą, no to on widzenia mnie nauczy dokładnie, jakoś tak to się tam nazywa, prawda? <clears throat> I do tego potrzebujemy znaleźć jakiegoś typa, który nas do tego nauczy.
Hey, who let you in?
I go where I want.
Normalnie wszedłem.
Who wants to know?
Oh, yes, I see that. Pipe down.
Desmond lub Łysy.
I am called Desmond.
No to chyba Łysy będzie łatwiej, nie?
Or
All right. Can I do something for you?
No, tak moja postać też uważa.
But of course, you could check out my business, Desmond's Miracles.
Cuda Desmonda. Mogłeś mieć jakieś włosy, lepiej byś chyba wyglądał, ziomuś.
You sell miracles.
I admit, it's a bit of a slight in my marketing strategy, but the most important thing is grabbing people's attention.
A, czyli coś takiego jak tamten ziomuś przy Hatmandorze, w Hatmandorze.
No, what I sell is jobs. I gather them up, do all the networking for you, then you...
No okej, to...
Ah, so you're a labor broker.
Więcej cierpiesz brat. Dzięki stary byłem w Hatmandorze.
No thanks.
Ah, a worldly man. I know many employees.
Zależy.
That
At present, I have only a handful of small jobs here in New Ashos. The employers are mostly private citizens, a few mages from the university, mostly looking for help with menial tasks.
Ci goście wolą płacić, wykonywać pracę samodzielnie, no, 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 no i dzięki temu możemy zrobić fajnie, fajne. Zatem jak będzie rzucisz okiem na tablicę, rzucę.
These folks are rather
Ale powiem wam, że to kiedy indziej zrobimy, znaczy zrobimy te questy oczywiście, one mogą być jakieś, niektóre mogą być ciekawe, tak jak te latające parasole zagłady. Te roślinki się poruszają, to jest coś pięknego. O, jest panterka. Ale zrobimy kiedy indziej, chodźmy do tego ziomka, który nas nauczy widzieć, bo nasza postać niestety nie potrafi.
Warned you.
Dopiero w połowie gry dowiedzieliśmy się, że jesteśmy upośledzeni. A 220 metrów to niedużo, mam nadzieję, że nie będzie trzeba jakoś super naokoło iść, to dość szybko tam dojdziemy. Co tu robią nekry? Jakiś fucking joke. Dobra, ale na nekry to będzie trzeba jednak przezbroić się na Morgenstern. Tak, trzeci zestaw broni i do boju. Pan Lexington już może mieć nowe zadania. Ostro, dzięki za info, ale te zadania pana Lexingtona to zrobimy kiedy indziej trochę może. Teraz idźmy nauczyć się patrzeć. Zrobić te te kontry. Znaczy pewnie ktoś, kto zna się na szermierce, płacze i patrzy, jak nasza postać odkrywa plec lub inne części ciała, które są bardzo zagrożone podczas tych ciosów. Ale grunt, żeby to było widowiskowe, nie musi być jakoś super realistyczne. Ja się nie znam na szermierce, nie powiem wam, czy to dobrze, czy źle. Czy może w grze Wiedźmin Geralt robi rzeczy, które nie powinien robić, a przecież Wiedźmini w książce opisane są jako najlepsi szermierze w grze, co chcę powiedzieć. Na świecie, znaczy jedni z najlepszych oczywiście. Widzę Velociraptory. Dużo Velociraptorów. A jakie one są szybkie!
Yeah.
Ja pierdzielę! A ja też mogę sprintować, zapomniałem. Dobra.
Don't say I didn't warn you.
Go, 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 go. No chodź pan. Boże, co za żal. Już było tak brzydkie. Jeszcze mnie wywrócił, może mnie dobić? Na szczęście nie może. Dobra, wiecie co? Come on, motherfucker. Pokażę ci, co ja robię z takimi dinozaurami jak ty. Wyglądają jak ta chudsza wersja potworów z Gothica 3! Jakie obrażenia, wytyfy! Masz tym czymś. Jeszcze tym, jeszcze tym i z prawej teraz sięgnięcie. Z prawej, lewej. I leżysz. Z ciebie coś wypada ciekawego? Chyba nie, ale zobaczmy. Z ciebie wypada oko gada. Nie interesująca mnie rzecz, bo to tam przeczytałem, nie zdążyłem przeczytać, ale było napisane mana, a mana mnie nie interesuje w najmniejszym stopniu. Dobrze. Było więcej tutaj velociraptorów. Tak, jeden już mnie widzi, ale pana sobie zmrozimy i dobijemy.
Jeszcze dostał w gardło. To wiecie, nie do przeżycia. Oczywiście nie sądzę, żeby do teraz jakiekolwiek gry były tak realistyczne, żeby oprócz głowy gardło się też liczyło, czy nie wiem, jak strzelimy komuś w tętnicę na biodrze. No ale dobra, uznajmy, że to był super cios, bo w gardło. Okej. Jestem chyba blisko. O, mam na teleport w tą lokację, to będzie fajnie. Obóz śmieciarzy, tak, obóz śmieciarzy miałem znaleźć. To ten obóz tak działa, czy po prostu tak szybko zapadła noc? Obóz tak działa, no okej. Fajnie. Jasno, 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 bo podchodzimy do bramy, ciemno. A ty masz kaptur jak słowiki z Skyrima, a raczej Skyrim ma taki kaptur jak ty, bo Two Worlds był pierwszy.
I've been sent by Master Kayneth. The password.
Password. Bodajże przekleństwem wzroku jest to, że widzisz to, co wierzysz. Chyba tak.
The curse of sight is that seeing is believing.
You may enter.
No, czyli dobrze. Szukam Erika.
I'm looking for Eric.
Near the end of the camp, the cave.
Przy końcu obozu w jaskini.
Thank you.
Dzięki za info.
I accept.
No to widzę, że ziomki są tak rozgadani jak ja. Fajnie. Będzie można wymienić sporo fajnych, ciekawych dialogów. Ty masz fajny łuk. Znaczy, taki zbyt bardzo trapezowy, tak? Ale już lepszy chyba od naszego. Aha, ci po prostu interesuje niesamowicie ta zabytkowa skała, to ja ci nie przeszkadzam w obserwowaniu jej dalej, bo może jeszcze ci ucieknie. Here mam iść? Chyba here. Nie wiem, co się zepsuło z ekranem wczytywania, ale nie pytam. Fajna, w ogóle zauważyć, jaka jest lokacja super zarąbista. I to ze zewnątrz i tutaj wewnątrz jest to przekozackie.
Welcome.
A tu w ogóle oko pływa, widzicie? W zupie.
I'm looking for Eric.
Z krwi.
I am Eric. Master Kayneth asked me to meet with you. Yes. Regarding your disability.
No, załóżmy, że jestem upośledzony, że nie widzę, tak?
Disability? You are blind. So I've been told.
No niby tak. Jestem ślepym łucznikiem, panowie i panie.
So you have. Can you help me? No. Why not?
Strzelam na słuch.
My help is not something given freely.
No oczywiście, inaczej to by nie był RPG, prawda?
It must be earned.
Co muszę zrobić?
What must I do? I would have you retrieve the Oculus, a device designed by Tenebrae to extend one's vision beyond his mortal shell.
Odzyskać Oculusa. Mam kilka Oculusów przy sobie, mogę ci dać. Tenebrae, by rozszerzyć możliwość widzenia poza własną jaźń.
Prolong my sight, and I may help. <sighs> Where can I find this Oculus?
A, czyli to musi być jakiś konkretny Oculus. No dobra, to nie jest ciekawie.
Master Demai, an alchemist, a disciple of darkness. Only Man of that profession would dare to call the Swallows his home. But demise not understood.
No okej.
I'll find the Oculus and bring it back.
No to przeniosę.
I await your return. Of course.
Oczywiście. Więcej, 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 dużo. A nie, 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 nie dużo. One się zapętlają po prostu. Widzicie? Tu jest dzięki Eriku i zaraz... Teraz tutaj będzie dzięki Eriku. Dobra, no to dzięki Eriku.
Take them home before you begin your pilgrimage. Many in this camp can intersect with your current path.
Wielu może być tym powiązanych. Możesz z nimi o tym porozmawiać, ale decyzja należy do ciebie. Wyczuwam dużo questów pobocznych. To jest bardzo miła informacja. Duża mikstura lecznicza.
These
1000 PW to jest duża siły woli. W ogóle ich nie używam, ale okej. No, ale wiecie co, tutaj pójdzie... Tutaj wam podziękuję za odcinek. Zaczynam się obawiać, że ta seria potrwa jeszcze dużo dłużej niż ja myślałem, bo tych questów jest nieskończona ilość. No, ale to chyba nawet nieźle. No to z tego miejsca serdecznie was zapraszam na kolejne odcinki z Two Worlds 2. Do zobaczenia, do usłyszenia, hej!